Cześć, witajcie. Skoro grałem w CS-a w trybie Wyścig Zbrojeń, to dlaczego mam nie zagrać Battlefielda 3 w trybie... Wow. W trybie Mistrz Broni. Wróciłem z dworku, zjadłem trochę pestek dyni i myślę, co by tu pociupać na dobranoc. Także wskakujemy. Może gościu uciekł. Czy ty siedzisz tutaj? Nie, gdzieś pobiegł. W kibelkach nie ma go. Tutaj też nie ma. Ach. Gdzie się podzieli ludzie? Tutaj pan poczeka na mnie. Dobra. Poczekał. Teraz pytanko, czy znajdziemy kogoś tutaj. Ach, znaleźliśmy, tylko że właśnie. Brakuje skilla lekko. Dawno nie grałem w ten tryb. I trochę wyszedłem z wprawy. A myślę, że tu można całkiem niezłe wyniki osiągać. Gdzie on się podział? Ile jeszcze mam cię trafić razy? Tu gościu mi dobija. Dobra, tego to ja zabiłem. Jeszcze jeden. Kill tą bronią. Ziomuś, dobra. Ktoś mnie też z Magnuma wyczaił. Ale jest dobrze, jest dobrze. Nie narzekam. Tutaj mój kampi. A ja biegnę... A tutaj. Dobra, dwa strzały. Czy tam był mój? Nie, to nie był mój. Więc kolega się tu zatrzyma. Ach, już miał ten pistolet maszynowy. Ale raz go trafiłem. Czyli ktoś go dobije. Czy tutaj ktoś wyjdzie? Czy ja mam do kogoś podejść? Ach, znowu.
Ale jeszcze nie zostałem tak bardzo w tyle. Więc gramy, gramy, gramy. Mobilizujemy się. Lecimy. Dobrze, że do mnie strzelasz. Nie chciałbym, żeby to się powtórzyło więcej razy. Tutaj na dole nikogo nie ma. Czy tutaj ktoś był? Nie. Dobra, dostał. I... Ale zlamiłem, ale zlamiłem! Jak ja go nie mogę... Czemu go nie zabiłem? Może tutaj nie. Dołem mój przebiegł. A ja pobiegnę tędy. Oj, oj, oj. Ach! Znowu, znowu, znowu. Znowu nie potrafiłem go zabić. A już było tak dobrze. Tu mój biegnie, to ja biegnę tędy. Ktoś tu strzela. Nie wiem skąd. Może stąd gdzieś? Nie, tutaj gdzieś. Gdzieś wywaliło mnie. Czyżbym, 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 czy czyżby, czyżby, czy nie czyżby? Co się stało? Restart. Mhm. Dobre, dobre. Czemu by nie? Myślałem, że neta mi gdzieś wcięło, ale to po prostu restart serwera. Nie restart, a może tylko coś się serwer przeładował. Nie wiem, nie wiem, czekamy. Zaraz zobaczymy. Słychać hałasy, a ja czarny ekran mam. Może serwer zlagował. Czy coś w ten deseń. Nie wiem, zobaczymy, jak to się skończy. No, restart serwera. To jedziemy jeszcze raz. Czemuż by nie? Jak tak dobrze nam szło, to może dalej będzie nam całkiem, całkiem, całkiem szło. Czy tam ktoś biegnie? Dobra, chyba go nie zabijemy. Z takiej odległości. Ach, tutaj gościu. Bronie się przy okazji zmieniły. Gościa tutaj za plecami nie trafiłem. Czy tutaj ktoś jest? Dobra, ja go zabiłem. Ach, uciekłem. Teraz gdzie jeszcze ktoś jest? I skąd strzelają, bo nie widzę. Tutaj dwóch poległo. To trzeba tutaj się wbić. Ach! Dlaczego, dlaczego, dlaczego nie mogę go zabić po prostu? Tak przyfarcić. Tak bez farta, tylko muszę tak skillowo grać. Muszę się starać. Tutaj gościa zatłukł. To... Tak. Był napoczęty, ale nie dokończyłem go.
Jadymy, jadymy. Tutaj nasz. Tutaj nasi, czy nie nasi? Gościu, gościu. Nie, dobra. Zmienię sobie słuchawki i zobaczymy, jak mi na drugich słuchawkach, bo jestem przyzwyczajony. Mówię, że jestem przyzwyczajony do innych słuchawek. Chciałem być lepszy i zmieniłem słuchawki. I dostałem w plecy, no ale awkowałem. Coś odwlecze, to nie uciecze. Jedziemy dalej. Dobra. Gościu leży, a ja lecę dalej. Tutaj ktoś padł. Więc gdzie może być gościu? Gdzie on się przemieścił? Może gdzieś na dole biegnie? Nie, nie biegnie na dole. Ale wyskoczył, wow. Trochę mnie wystraszył, co by nie powiedzieć. Ale leciutko lamie. Trzeba się postarać. Gdzie wy jesteście? Czemu 6%? Farciarz, farciarz. Czemu ja nie mogę być takim farciarzem? Czy tutaj kogoś słyszę? Nie, tutaj nikogo nie ma. No i czemu? Gdzie się gościu podział? No, cholera, przygwoździli mnie. Nie mogę nikogo teraz trafić. Coś się dzieje, coś się dzieje. Tutaj gościu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie uciekaj. Był gościu i nie ma gościa. Dobra, jest gościu. Jest gościu, ale nie mój. I my lecimy dalej. Gościu, co ty robisz? Co ty robisz? Weź się, ty zastanawiałeś kiedyś? Czy ty się kiedyś zastanawiałeś? Tu jest gościu jeszcze. Jeden. Tam kampi. No nie zabiłem go. Wow. Dobra, tego zabiłem chociaż. Coś tam się podciągnąłem. Nie było tak źle teraz. To ja za M9 chyba mam z tłumikiem. Całkiem w porze broń. Wow, wow, wow. Ach, dwóch było. Jednego napocząłem i drugiego napocząłem. A tu ktoś odskoczył, widzę ostro.
Ostro jeden, tam chyba na górze. Jakieś lagi mam minimalne. Ale już po lagach. Wow, nagle za gościem się pojawił jeszcze jeden. Niesamowite. Bo jak ja mam ich zabijać w takich warunkach? Gościu, no. Byłeś napoczęty, to cię zabiłem. Czy tutaj kogoś spotkam? Nie ma nikogo. Tutaj już ktoś z bronią maszynową. Wow. Dobra. Jedziemy dalej. Dobra, leży, leży. Jeszcze jednego gdzieś znaleźć. Tu biegnie. Ach, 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 ach. Nie mogłem. <laughs> No po prostu nie mogłem go trafić. No to jedziemy dalej. Tutaj kolega do kogoś strzela. Ach. 93R. Widzę, że chyba na same pistolety jedziemy. No kolego. Dobra, leży. A to mój? A to mój w ogóle? To mój. Tutaj na górze się ponoć chyba odrodził jeden. I chodź tu kolego, kolego. Co ty tu robisz? Dobra. Wow, jeszcze jeden. A, z noża go chciałem. No i gościu wygrał. Jak które miejsce? Szóste miejsce. Nie jest tak źle. Jakbym chciał, zwłaszcza, że był jakiś restart serwera. Więc pojedziemy chyba jeszcze jedną mapkę. Zobaczymy. Dobra, mapa Ziba Tower, czyli powtórka z rozrywki. Bronie te same, lecim na Szczecin. Jakby to powiedział Krzysiu Jarzyna ze Szczecina. Czy ja tutaj kogoś spotkam? Nikogo nie spotkałem. Może tutaj? Nikt. Może tam ktoś będzie wychodził. Też nie. Tam ktoś strzela.
Jeden trafiony. Całkiem sympatycznie się udało. Tam drugi biegnie. Ach, nie udało mi się. Kurczę, biegają, biegają, nie mogę nikogo dopaść. Ach, słyszał mnie chyba. No nic, jeden zabity, jeszcze jednego trzeba dorwać. Tutaj jest, tutaj. I jest gościu, jest gościu, jest gościu, ale mnie udupił. Ach. Magnuma już miał. To jeszcze raz. Tutaj ktoś szybki psuje. No już, czemu ty żeś nie padł? 93%. To za shit. Tutaj moi we dwóch biegają. Tak, i akurat ja. Dzięki. To było bardzo sympatyczne. Że akurat trzech biegło i akurat na mnie trafiło. Dobra, trzeba się skupić. Czy tutaj gościu jest? Tak, dobrze. Ach, za późno się kapnąłem, że to jest gościu. Dobra. Jedziemy jeszcze raz. Tutaj, tutaj, na dół. Na dół jest mój. Tutaj też jest mój. No i asysta. Normalnie przesympatycznie. A gościu za mną z 90, półautomatyczna pistolet. No nic, nie idzie, nie idzie, nie idzie. Chciałoby, ale nie idzie. Gdzieś tu gościa widziałem. O co tu chodzi? Durne krzesełka. Dobra. To jeszcze. O, plecy. Plecy Magnum. Czemu nikt nie mówił? Szybka. I tutaj gościu. No dobra. Dobrze, chociaż tego zabiłem. Ten ranger odskoczył trochę. Ma już shotguńca. A kurczę. A my ciągle w pistoletach jesteśmy. Dobra, jeden. Ach, drugiego też widziałem na mapie, ale nie udało mi się już do niego postrzelać trochę.
Tutaj gościu biegnie. No ale czemu nie padłeś, Ranger? No to jest właśnie fart, 1% mu zostało. Taki ktoś może wygrywać, a nie ja. Ja farta nie mam. Mnie zabijają. Dostał trochę w dupę. Gdzie on się podział? Był i nie ma. Fart. Fart. Znowu przeżył w jakimś farcie. Proszę cię. No i czemu ja do was strzelam, a wy nie umieracie? Dobra, jeden. I drugi. Wow, to było dobre. A trzeci mnie już dopadł też z Magnuma. A ten jak ich wykończyłem. Wykończyłem z Magnuma. Było dobre, nie powiem, nie powiem. Mi się podobała akcja. Tutaj nasz strzela. Tutaj pobiegł przeciwnik. Dzień dobry. On mi mógł powiedzieć dzień dobry. Znowu 1% mu został. Znowu tutaj giną. Dobra, jeden leży, ja też leżę z Magnuma. Ach, jestem w tej największej grupie ludzi. Nie mogę się wybić ponad nią. Tutaj nasz. Ach, napoczęty, napoczęty i... Dobra, leży. Czy tutaj ktoś będzie? Powinien ktoś być. Ale nie ma. Tutaj górą ktoś pobiegł. Nie pobiegł. Tędy nikt nie biegnie, nikt. Nikogo nie widzę. Dziwi mnie to trochę. Tutaj gościu padł. Tylko skąd? Stamtąd chyba. O, full auto. I zabiłem. A gościu mnie dopadł jakiś z krzaków. No, zostałem trochę w tyle, bo już na shotgunach są. Ale jeden kill. Tutaj był. No gdzie ty jesteś? Dobra, mam shotguna. Mogę jechać dalej. Ach, plecy, plecy, plecy. Wypatrzył mnie. Ale dobra, jestem w tej grupie shotguńców. Niech to tak będzie. Grupa shotguńców. Tu na dół, hops, zeskok. Wow, wow, wow.
Dobra. Wbił się na rurę. Czy tubę, jak zwał, jak zwał. Ja miałem 0% życia. To gościu miał teraz. Teraz ja przyfarciłem. Tutaj mój biegnie. Dobra, więc gdzie są przeciwnicy? Tutaj też mój. Czy może tu ktoś będzie wbiegał? Nikt nie wbiega. Niedobrze, tam są. Przystało, nie chcę znowu na górę. Tutaj postrzelali. Tutaj też postrzelał. Czemu się nie możesz ruszać? Dobra, zabili go. We dwóch tak biegają, to pozabijają trochę. Bo ja nie pozabijałem. Chociaż już jednego mam zabitego. Jest jeszcze jeden i drugi shotgun. Tutaj padają. Tutaj gościu biegnie. Hop, jeszcze raz. Dobra, dostał i mam następny shotgun. Ach, z Magnuma wyczaił. Też go widziałem. Zacząłem, oddałem nawet strzał, tylko że szkoda, że niecelny. Dobra, lecim, lecim, lecim. Nie ma czasu na zastanawianie się. Tutaj gościu biegnie. Ach, dostał. Dostał, tylko pytanie, dlaczego nie ode mnie. Dobra, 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 dobra. Skupienie, tam ktoś umarł. Może tędy, aha, tędy. Pomyślał tak samo jak ja. Pewnie trupa zobaczył. Tak, ach, a jednak go zabiłem. To jest Ranger, on zaraz będzie ten. Wygrywał pewnie. No i nie umarł. A długi res, ten, długi reload. I niestety. Dobrze, że dostałem od tego drugiego, nie od Rangera, który będzie zaraz wygrywał. Czy to był mój? Mój był. Tutaj ktoś jeszcze na pistoletach siedzi. Dobra. Co ja teraz mam? Wow. To jest shotguna dostałem. O, na jakimś siódmym czy ósmej pozycji jestem. Nie jest jakoś perfekcyjnie, ale całkiem fajnie się gra na Ziba Tower. O, tam gościu biegnie. Czemu go nie ostrzelicie? Tutaj z shotgunem, a to nasz z shotgunem chyba biega.
No nasz. Tędy, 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 tutaj. Czy tam widziałem gościa? To Ranger? Muszę przeładować. I czy on będzie próbował mnie zajść od tyłu? Nie, nie próbuje mnie zajść od tyłu. Ale... Halo, proszę poczekać, jak do pana strzelam. No i czemu? Kto go zabił? Nic nie. Teraz zginął dopiero. Wow. Ilu ich tu było? Wow. Z 5, 6. Ups. Ranger. Tutaj jest. I skądś spamuje. Myślę, że z dołu. Dobra, gościu się tu ledwo odrodził. Dobra. Z Entara pociągnąłem gościa. Tutaj mój biegnie. Nie strzelaj do mnie. Tutaj jeszcze jest jeden. Dobra, zabiłem. Tutaj uciekł. Tylko w którą stronę on uciekł? Uciekł. Ups. Ale kolega się wrąbał. Tutaj jest. Ach, widziałem go, widziałem. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj nic, pusto, pusto. Na radarze też pusto. Tutaj się coś dzieje. Dobra, nie wiem, co tu się działo. Ja po prostu strzelałem. Dobra, do tego też trochę postrzelałem. Tutaj gościu... Czemu? Wow. Nie wiem, co to było. Czy mnie zabił właśnie ten, który wygrał? No dobra, ale miejsce w pierwszej piątce. Całkiem fajnie się grało dwie rundy. Jedna tam z restartem serwera. Ja nazywałem się Hebrelemorele, a to był Battlefield i Mistrz Broni. Pozdrawiam.